Butelkę skroiłem po to, aby napełnić dużo wody. Chcę wyczyścić.
O, thank you. O.
Poprzedniego dnia dotarłem na dziki biwak tuż przy zbiorniku wodnym niedaleko w Kavdarhishar w prowincji Kutahya. Lokalizacja ta okazała być się świetna. Było spokojnie, był dostęp do wody, choć trochę stromo do linii brzegowej. A na dodatek okazało się, że jest tam mała drewniana chatka, która mimo swojego stanu zaskakująco dobrze wytrzymała moje wejście. Wrzucam wam tutaj jeszcze raz współrzędne G P S. Zaznaczam sobie właśnie trasy, które przejechałem wczoraj i ogólnie mm, takim mazakiem sobie zaznaczam wszystkie ścieżki, którymi się poruszałem w Turcji, aby mieć mniej więcej odniesienie, gdzie ja rzeczywiście byłem i co ja zobaczyłem. Też dodaję sobie zapiski, która droga mi się podobała, która nie i tak dalej. Jesteśmy tutaj, więc na pewno planowanie wyprawy poprzez właśnie posiadanie fizycznej mapy jest według mnie lepsze, bo można sobie wizualnie zobaczyć, skojarzyć i na pewno łatwiej się to robi niż za pomocą właśnie nawigacji czy tam telefonu. Tu też sobie zaznaczam, cały czas zapisuję swoje ścieżki, aby, aby mieć właśnie na przyszłość.
Dzień piąty, Turcja. Czas start.
Dzisiejszego dnia wyznaczyłem sobie cel. Biwak nad jeziorem Egirdir. Ilość kilometrów prowadząca tam nie była zbyt duża, dlatego ruszyłem w jej kierunku, zahaczając o miejscowość Dyresz i skrywające w jego okolicach ciekawe kamienne formacje.
Im bardziej w głąb Turcji, tym te drogi i krajobrazy stają się ciekawsze. Więc takie drogi jak dnia trzeciego, które wytyczyłem, dzisiaj bym pominął i od razu cisnął tutaj bardziej w głąb. Już widać, że te krajobrazy są zupełnie inne, ciekawsze, drogi są w ogóle fajne. Mimo że są nierówne, dziurawe, to przynajmniej coś się na nich dzieje.
Zatrzymałem się w przydrożnej restauracji, aby coś zjeść. Zamówiłem mm, mieszane mięso z grilla. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Coś, co pamiętam z Turcji, to właśnie takie kubeczki plastikowe, pojemniki z wodą. To dobrze zapamiętałem. Wcześniej jeszcze byłem w mieście Gumuslu. Wybrałem sobie gotówkę. Wybrałem co prawda za dużo, znaczy za dużo, tak myślę za dużo, bo wziąłem dziesięć tysięcy lirów tureckich, to jest równowartość tysiąca złotych, ale to jest taki plik, który przeszkadza w portfelu, więc trzeba będzie to na dniach wydać jakoś. Turecka muzyka <laughs> jest śmieszna. <clears throat> Jedzonko, chlebek standardowo zapiekany w grillu, ryż, trochę mięska, myślałem, że będzie więcej. Sałatka, surówka i dodatkowy chlebek.
Dojechałem do Dyresz. Przejechałem przez centrum i od razu odbiłem na zachód, w stronę Pineski, którą miałem zapisaną na nawigacji. Po drodze mijałem typowe dla Turcji sceny. Ludzie jadący na pakach samochodów, trójkołowcach, na przyczepach dostawczaków. Życie toczy się tu swoim rytmem. Takie obrazki, które u nas już raczej nie do zobaczenia.
Uszalala. Tamta skała wygląda fajnie.
Pod tą pineską, do której dotarłem, kryło się kilka miejsc. Najpierw Aslankaya, ogromny, wykuty w skale frygijski tempel, rzeźbionymi lwami. Miejsce kultu bogini Kyble. Kawałek dalej Memeczkaja Kilisesi, schowana w tufowej skale, stara kaplica z czasów bizantyjskich. Po wizycie przy skalnych świątyniach ruszyłem dalej. Tym razem drogą nieutwardzoną, która prowadziła mnie w kierunku wioski Uczlerkajasy. Właśnie tam znajdują się ruiny jednej z najbardziej niezwykłych pamiątek po Frygach, starożytnej piwnicy winnej. To miejsce naprawdę robi wrażenie. Frygowie, którzy osiedlili się w Anatolii, rzeźbili tufowe skały i tworzyli z nich całe osiedla, świątynie i właśnie takie magazyny.
Ech, jeszcze czterdzieści sześć kilometrów i zdaję sobie sprawę, jadąc, że ktoś mi zajumał kija do selfie. Był przyczepiony na dwóch uchwytach Ulanzi, takich imadełkach bardzo mocnych, więc to nie miało prawa samemu odpaść. Całkiem możliwe, że tak sobie próbuję zanalizować, kiedy to mogło się stać. I tak myślę, że kiedy właśnie poszedłem do piekarni jakiś czas temu, to zagadałem się z pracownikiem, bo się okazało, że jest z Azerbejdżanu i tam chwilę sobie porozmawialiśmy. I tak myślę, że w tym czasie właśnie zniknął e, kij do selfie. Szkoda, bo tam była jeszcze taka końcówka od kamerki D J I. Ta szybko złączka magnesowa. Także pierwsza strata tej wyprawy.
I choć wspominałem wcześniej, że ktoś ukradł mi uchwyt do kamery, to im dłużej o tym myślałem, tym mniej miałem pewności. Może faktycznie go gdzieś zgubiłem po drodze. Nie mam dowodów, więc też nie chcę nikogo oskarżać. Przyjmijmy po prostu, że go zgubiłem. I tyle.
Nie no, jezioro jest wielkie. Na pewno coś znajdę, jaką miejscówkę. dwadzieścia sześć kilometrów zostało, więc już coraz bliżej.
Zbliżając się do tafli jeziora Egirdir, zobaczyłem coś niesamowitego. Stado pelikanów tuż przy brzegu. Spokojne, nieruchome sylwetki jakby czekały na mnie. Widok był egzotyczny i piękny. Naprawdę nie spodziewałem się tego tutaj. Miejsce, które miałem zaznaczone jako potencjalny biwak, okazało się trochę inne niż na zdjęciach w internecie, co też nie pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Poziom wody był niższy, a cała przestrzeń była widoczna z drogi, co odbierało jej klimat. Zacząłem więc przeszukiwać satelitę i znalazłem zatokę z plażą całkiem blisko samego miasta Egirdir. Trzeba było dołożyć ekstra czterdzieści kilometrów, ale nie miałem nic do stracenia. Pomyślałem, że spróbuję. Najwyżej wrócę się do tej pierwszej lokalizacji. Na miejscu okazało się, że teren ogrodzony jest siatką, a żeby wjechać tam, trzeba przejechać przez bramę, która na szczęście była otwarta. Więc wjechałem do wielkiego sadu, gdzie wąską drogą zjechałem na samą plażę. Podjechałem aż do momentu, gdzie jeszcze dało się zawrócić, ponieważ był tam luźny piach. Tył już zaczął się lekko kopać, więc też nie chciałem ryzykować, aby tam przypadkiem utknąć, bo to dopiero byłby hit, gdybym rzeczywiście tam jeszcze utknął sam na plaży. Zatrzymałem się, wyciągnąłem krzesełko, usiadłem i po prostu patrzyłem na fale. Przez chwilę miałem wrażenie, że nie siedzę nad jeziorem, a nad morzem. Około godziny dwudziestej usłyszałem dziwny dźwięk, jakby roju zmierzającego w moją stronę.
Wiecie co? Nie zawsze jest tak idealnie i pięknie, jak się można spodziewać. Myślałem, że to miejsce będzie przyjemniejsze, a się okazało, że mamy tu bardzo kopny, mocny piach. A do tego, może tego nie widać, jest tutaj teraz taka chmara owadów. Ja pierdzielę. Puh.
Jedynym sposobem, aby odgonić te owady od siebie, było pozostawienie włączonej latarki kilka metrów od mojego biwaku. Dzięki temu strumień światła wabił te muszki do siebie, a ja miałem spokój. Cześć, Turcja dzień szósty. Ja tylko tak na szybko powiem, że już zdążyłem zwinąć cały namiot i że to była najgorsza noc pod namiotem, jaka miała miejsce w Turcji. Przez to, że sam przyjazd tutaj po tym piasku, później plaga, to nie są komary, nie wiem co to jest, zaraz może znajdę nazwę, to wam powiem. I wciąż to lata, jest tego masa, zwłaszcza na motocyklu, o, wszędzie.
W nocy ktoś jeszcze, bo tam u góry jest taka jest droga, tam jest zatoczka i tam zatrzymywali się samochodami i słuchali głośniej takie łupanki.
Jest dwudziesta trzecia godzina. Jak nie piasek na plaży, później plaga komarów, potem strasznie gorąco w tym namiocie jak w saunie. Jeszcze coś mnie oko zaczyna boleć, strasznie mnie piecze. To jeszcze jacyś pajacy słuchają głośno muzyki. Noż kurde, no jest noc.
Do tego coś tu chodziło w nocy, po śladach. Ciężko jest mi powiedzieć, co to jest. Jakiś zwierzak, ale no wiecie, też tak jak słychać szelest i chodzenie, to albo się zastanawiałem się, czy to przypadkiem nie są jakieś psy, więc jeszcze jest kwestia, że muszę stąd wyjechać po tym piasku, przejechać przez ten sad i wrócić na drogę. Dnia szóstego skierowałem się do Pamukkale. Przede mną było dwieście sześćdziesiąt sześć kilometrów. Choć noc na plaży, która miała być w moim wyobrażeniu kolejną pełną pozytywnych emocji bazą do zregenerowania swoich sił, to okazała się być bazą wyciągającą ze mnie ostatnie resztki cierpliwości. Nie było mowy o regeneracji i spokojnym śnie. Stąd też moja koncentracja, nastawienie i ogólny humor tego dnia wahał się na granicy normalności. Pierw musiałem wydostać się z plaży, ale wyjazd był prostszy w momencie, gdy wypchałem Tigera na półgazie z piasku. Oczywiście, chwilę wcześniej w głowie stworzyłem sobie obraz marokańskich piasków i tego, że pewnie będzie znowu ciężko, ale to tylko znów moja wyobraźnia poszybowała za daleko. Dobra, teraz łapiemy kierunek Pamukkale. Czyli dokąd? Adres. Pamukkale.
Dotarłem nad jezioro Kowada, oddalone dwadzieścia parę kilometrów od poprzedniego jeziora, na którym byłem. O tyle tu jest fajnie, że jest tak ustronnie, dziko i to jest w ogóle park, bo nie wiem, czy narodowy, czy krajobrazowy.
Chwilowa przerwa na trasie. Chciałem się zatrzymać, napić kawy z kawiarki. Znaczy z kubka, ale zaparzonej w kawiarce. Rozłożyłem sobie krzesełko. To chińskie takie z AliExpress, które mam. Kosztowało raptem, nie wiem, może ze sto parę złotych, plus minus. <laughs> I uważam to za jedno z fajniejszych rzeczy, jakie w ostatnim czasie kupiłem jako taki gadżet do biwakowania. Krzesełko nie zajmuje zbyt dużo miejsca, a tak potrafi e, sprawić radość, jeżeli można sobie usiąść w jakimś pięknym miejscu, napić się właśnie tej kawy i popatrzeć na krajobrazy, które mnie otaczają, a są one tutaj naprawdę wyjątkowe. Po ciężkiej nocy stwierdziłem, że czas na hotel, czas na jakąś kwaterę, dach nad głową i już dzisiaj nie będę spał pod namiotem z tego względu, że moje wszystkie powerbanki są rozładowane, Dro-, w dronie mam tylko jedną baterię i pilot ledwo jest naładowany. Także zmierzam do Pamukkale, zostało mi dwieście czterdzieści kilometrów, myślę, że to jest czas trzy cztery godzinki. Jeżeli będę się zatrzymywał, jeszcze pewnie muszę gdzieś śniadanie zjeść, więc jakąś sobie znajdę restauracyjkę.
Zdecydowanie to jest kolejna trasa, którą warto zapisać sobie na mapie. Jest piękna. Bardzo różnorodna. Ciekawa. Dzisiaj trzydzieści dwa i pół stopnia. Jest gorąco. Jeszcze sto dziewięćdziesiąt kilometrów do Pamukkale. Droga piękna, ale widać, że bardzo uczęszczana przez ludzi. Zresztą nie dziwię się, patrząc na te krajobrazy. O, chociaż trochę chłodu.
Kolejna kontrola, tym razem przez żandarmerię, skończyła się tylko na sprawdzeniu dokumentów, po czym mogłem jechać dalej.
Najgorzej jest włożyć rękawice, jak były mokre. Kupa.
Ale jest gorąco. trzydzieści dwa i pół. Ech. Jeszcze trzydzieści pięć kilometrów. trzydzieści trzy i pół. trzydzieści cztery. Oh my god. I rośnie.
Gdy dotarłem do Pamukkale, temperatura wskazała na liczniku Tigera trzydzieści osiem i pół stopnia. Poczułem się, jakby ktoś zamknął mnie nagle w piekarniku z włączonym termoobiegiem. Nieprzyjemne uczucie. Zatrzymałem się na dwie noce w hotelu Pamukkale. Za dobę zapłaciłem sto dwadzieścia złotych. Na parkingu przy hoteliku stało sporo międzynarodowych motocykli. Od Hiszpanów, Portugalczyków, Niemców, Włochów, po kobietę samotnie podróżującą ze Szwajcarii. Wieczorem wybrałem się na krótką przechadzkę, odwiedzając małą rodzinną restaurację, która serwuje lokalne dania, gdzie na naszych oczach siedzi kobieta przy oknie i robi placki z ciasta. Jedzenie oraz ta cała tutaj otoczka sprawiła, że czułem się dobrze, ale miałem tego dnia wilczy apetyt. Stąd sprawdziłem jeszcze jedną knajpkę, gdzie tym razem wziąłem zapiekane w glinianym naczyniu mięso wołowe.
Siódmy dzień mojej wyprawy motocyklowej po Turcji. Zatrzymałem się na dwa dni w Pamukkale. Plan jest taki, że dopiero jutro rano, myślę, że koło piątej, postaram się już wyjechać z hotelu i zmierzam na wschodnią część Turcji z tego względu, że to bardziej ona mnie interesuje niż ta zachodnia, w której się znajduję aktualnie. Teraz idę zobaczyć właśnie to słynne Pamukkale, te wzgórza wapienne.
Pamukkale. Jedno z tych miejsc, które na zdjęciach wygląda jak bajka i co ciekawe, mimo że niektóre zdjęcia mają podsycone kolory, to na żywo też ten widok robi wrażenie. Nazwa Pamukkale oznacza dosłownie bawełniany zamek. I jak tylko staniesz na jego zboczu, wszystko staje się jasne. Woda, która od tysięcy lat wypływa z gorących źródeł, bogata w węglan wapnia, osadza się na skałach, tworząc te charakterystyczne białe tarasy zwane trawertynami. Wyglądają jak zamrożone wodospady albo śnieżne baseny, a to przecież środek gorącej Turcji. Niektóre z tych naturalnych mis wypełnione są ciepłą wodą, która ma około trzydziestu sześciu stopni. Kiedy słońce odbija się od tej bieli i błękitu, można poczuć się jak na innej planecie.
Wstęp jest płatny i z tego co widziałem kosztuje trzydzieści euro za normalny bilet. To jest jak dla mnie trochę kolosalna cena,
Ale jak już jestem, to zobaczę, może coś nagram. Byłem tu też o wschodzie słońca. Myk jest jeszcze taki, że te wapienne skały, one bardzo szybko ulegają zniszczeniu, dlatego jest też tak, aby tutaj ściągać buty i chodzić na boso. Widzę z tego taki plus, że woda jest w miarę chłodna, więc można sobie chociaż stopy ochłodzić w tym słońcu, które was zaczyna coraz wyżej wschodzić, a temperatury tu w Pamukkale są wysokie, o czym zresztą przekonałem się wczorajszego dnia. Ponoć to błoto jest bardzo zdrowe. W ogóle nikogo nie widzę, żeby się kąpał, a szkoda, bo ja bym się chętnie wykąpał. Na szczycie tych wapiennych tarasów leżą ruiny starożytnego miasta Hierapolis. Grecy, a później Rzymianie, przyjeżdżali tu po zdrowie, spokój i kąpiele w źródłach. Działało tu coś w rodzaju starożytnego spa. Jest tu świetnie zachowany amfiteatr z pięknym widokiem na dolinę. Jest też rozległa nekropolia, ulica z kolumnami, no i basen Kleopatry z gorącymi źródłami, w których podobno kąpała się sama Kleopatra. Dobra, polatane. Ochroniarz mnie przed chwilą opierdzielił. Jednak nie można tu latać dronem. Tyle, co udało mi się nagrać wcześniej, to nagrałem, ale tak, żeby tutaj polatać, to no niestety trzeba będzie kombinować inaczej. Także moi drodzy, okazuje się, że latanie dronem nad obiektami historycznymi w Turcji, według ochroniarza, który mnie przed chwilą zrypał, jest zabronione. Dlatego tutaj w Pamukkale, mimo że widziałem mnóstwo filmów z dronu, z drona nagrane właśnie w tym miejscu, ja nie mogłem wystartować, ponieważ zostałem tutaj szybko e, zatrzymany. Niemniej jednak postaram się i tak jakoś pokazać Wam te baseny, te miejsca w sposób wyjątkowy. Zdecydowanie jest to bardzo ciekawe miejsce i coraz więcej śmiałków zaczyna kąpać się w tych basenikach, które są bardzo płytkie, wręcz bym powiedział po kostkę. Ja zostanę na peelingu stóp. Ludzi przybywa, autokarów coraz więcej. A w tym wszystkim... Ale wcale mnie to nie dziwi. Jest to na pewno uniwersalne miejsce na mapie Turcji. Choć całej Turcji jeszcze nie zwiedziłem, jeszcze wiele przede mną, to i tak uważam to za miejsce, które warto odwiedzić, choć ta cena trzydzieści euro, tutaj tu bym się trochę zastanowił, czy to jest rzeczywiście warte trzydzieści euro, ale za to można spędzić tutaj cały dzień. I tak jak tutaj zobaczycie za moimi plecami wapienne skały, z których leje się woda z górnych baseników.
To już koniec drugiego odcinka. Dzięki, że byliście ze mną. A już w następnym z Pamukkale ruszę w stronę legendarnej Kapadocji, ale po drodze czeka mnie kilka naprawdę ciekawych miejsc. Zabiorę was do Akzeharahan, historycznego hotelu średniowiecznego dla karawanów z czasów Seldżuków, który przez wieki służył wędrowcom i handlarzom.
O ma. Ależ zajebiste miejsce.
A noc spędzę w klimatycznej wiosce Bilisirma, położonej w samym sercu Doliny Ihlara. Jeśli jeszcze nie widzieliście podziemnych miast takich jak Kajmakła czy Derinkuyu, to świetna okazja, by zjechać na południe Kapadocji i tam je odwiedzić. Dotrę również do Goreme, gdzie spędzę noc na dziko pod namiotem i ujrzymy razem wschodzące słońce wraz z dziesiątkami startujących balonów. Nie zabraknie przygód, ciekawych miejsc, dlatego dołącz do ekipy Zulaka i kliknij subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam.